Czasami mówi się, ty weź nie bądź świętszy od papieża. No właśnie, że bądź świętszy od papieża, tylko nie próbuj być świętszym od samego Pana Jezusa. Jezus mówi, że uczeń nie przewyższa nauczyciela, ale każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Naszym nauczycielem jest Jezus Chrystus. Czasami w przypływie dobrej woli, entuzjazmu też u osób szczególnie pobożnych można obserwować tendencję do próby bycia świętszymi od samego Pana Jezusa, od tego, który jest najświętszy. Błogosławiony Karol de Foucauld pisał o tej skłonności. Pisał o tym, żeby nie starać się właśnie być świętszym od Niego, bo jest to zagrożone pychą, żeby nie próbować być bardziej wymagającym od samego Jezusa, bo się stanie człowiek surowym, żeby nie próbować być bardziej łagodnym od Pana Jezusa, bo będzie uznawany za słabeusza. Ważny jest ten umiar, albo inaczej dążenie do tego wzoru, który ukazuje Chrystus. Nie więcej, nie mniej, ale w punkt. Naśladowanie Chrystusa. Nie próby bycia mądrzejszym od Niego, lepszym. Nie, naśladuj Chrystusa, to jest wystarczające. A i to nam idzie bardzo trudno. Warto pytać też siebie, czy w pewnych sprawach nie przesadzam. Czy moje starania są jakoś uporządkowane? To znaczy, czy troszczę się o to, co rzeczywiście istotne, czy też w sposób skrajny podchodzę do tego, co drugorzędne. <clears throat> To ważne, żeby sobie to układać, żeby jak najbardziej zbliżać się do tego wzoru, który stanowi dla nas Chrystus. Pan Jezus <clears throat> poucza też o tym, w jaki sposób patrzeć na drugiego człowieka i w jaki sposób ewentualnie go pouczać. Zobaczcie, mówi, ten wypowiada te bardzo znane słowa o drzazdze, o belce w oku. To znaczy, że my często, nie widząc jakichś swoich wad, sami będąc ślepymi, bardzo surowo oceniamy innych. Widzimy u innych rzeczy drobne, u siebie nie widząc rzeczy dużych. Jest jakaś tajemnica w tym zaślepieniu, które może u człowieka występować. Jest takie coś.
Łatwiej nam zobaczyć to u innych, że ktoś jest zaślepiony, a czepia się innych o drobiazgi, niż u siebie. To ten, który jest zaślepiony, najmniej widzi u siebie właśnie, a najwięcej u drugiego człowieka. Warto, żebyśmy na drugiego patrzyli z łaskawością. Najpierw badali też swoje spojrzenie, swoje serce, dopiero później robili to u innych. Dopiero wtedy, kiedy sami uporządkujemy siebie, możemy pomagać w tym innym. Bo jak mając belkę w oku, możesz powiedzieć, że komuś wyjmiesz drzazgę, że komuś pomożesz z czymś? Nie, musisz najpierw zająć się sobą. I jak już będziesz bez tej belki, to wtedy będziesz mógł pomagać innym. Zaczynamy zatem zmienianie świata i ludzi od samego siebie, a dopiero później zmierzamy w stronę innych, aby im nieść pomoc w tym, aby i oni mieli światłe oczy serca, dobrze widzieli, bez drzazg, bez belek.
Miłej Boże za.